Rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem Arki Gdynia z Odrą Opole. Są z nami trener Ryszard Tarasiewicz, witam. Oraz zawodnik zespołu Janusz Gol, witam. Na początku przypominam tradycyjnie kibicom o tym, że można kupować bilety przez internet. Także zachęcamy, mecz jest stosunkowo wczesnej porze w niedzielę, tak więc warto uniknąć korków przy kasach, zatorów i zakupić bilety albo wcześniej w przedsprzedaży lub internetowo. Przypominam, że bilety w dniu meczu są droższe, tak więc też ma to swój aspekt finansowy. Bardzo proszę do zadawania pytań. Przypomnę, że Arka po serii dwóch zwycięstw wyjazdowych znacznie poprawiła swoją pozycję w tabeli. Teraz czas na trzecie spotkanie w Gdyni i mamy nadzieję na pierwsze zwycięstwo, na które wszyscy tutaj czekamy. Bardzo proszę, oddaję głos.
Witam, panie trenerze, jak zwykle Jarek Woliński, Magazyn Pomorski. Panie trenerze, przede wszystkim na początku wielkie gratulacje za dwa zwycięstwa. Zanim pan przyszedł do Arki, trener Marzec mówił, że Arka ma praktycznie Dream Team. Pan nigdy tego słowa nie użył. Czy można powiedzieć, że Arka faktycznie jest tą drużyną, która, bo po grze to widać, że jest najlepszą w pierwszej lidze, bo te mecze z Wisłą Kraków, to zostawmy. Pechowe dwa remisy w Gdyni. Czy drużynę w tej chwili może pan skomentować, czy jest faktycznie tą najlepszą drużyną w pierwszej lidze?
Uważam, że mamy dobry zespół, balansowany w każdej formacji. Mamy duży potencjał techniczny, ale uważam, że nie jesteśmy jedynym zespołem w tej lidze, który decyduje o wszystkim. Nie jest to jakaś minimalizm czy asekuracja z mojej strony co do moich zawodników. Myślę, że zawodnicy, każdy ze swej strony indywidualnie wie, jakie ma mocne strony, jakie słabe. My staramy się rozmawiać z zawodnikami i uwypuklić ich jak najlepsze strony i pracować nad tymi słabszymi. Daleki jestem od tego i nie przemawia przeze mnie jakiś brak ambicji czy jakaś nadmierna pokora, bo trzeba wierzyć w swoje umiejętności, ale Nie potwierdzę pana słów, bo nie jest tak, to co powiedziałem na początku sezonu, że jest Arka Gdynia, a reszta walczy o drugie miejsce czy o baraż.
Panie trenerze, przed nami mecz z Odrą Opole. Drużyną raczej nie należących do potentatów. Czy pozwoli pan w tym meczu zagrać większej ilości zawodników, którzy nie występowali do tej pory, czy wystąpi najmocniejszy skład?
Oczywiście nie jest to komfortowa sytuacja dla zawodników, którzy grają mniej albo w ogóle, ale oni dobrze wiedzą, że zawodnik, który dobrze się prezentuje, czy dobrze wykonał swoją pracę na boisku, jest to nagroda, żeby wystąpił w następnym meczu. Także jeszcze raz powtarzam, my naprawdę rozmawiamy dużo z zawodnikami, oni wiedzą, jaki jest przekaz ze sztabu szkoleniowego do nich i dopóki nie stwierdzimy, że ktoś jest w słabszej dyspozycji piłkarskiej czy fizycznej, to na pewno takie zmiany będą miały miejsce. Ja jestem tylko zadowolony, że w trakcie meczu, w tych ostatnich meczach, które żeśmy robili, te zmiany nam dużo, dużo dały, utrzymały nasz poziom gry pod każdym względem.
I trzecie, ostatnie pytanie. Panie trenerze, Hajdary wyrasta na bohatera drużyny. To jest jedno pytanie. Czy po prostu uważa pan, że faktycznie daje on dużo drużynie w grze? I kolejna, druga część pytania, czy Christian Aleman zagra już w najbliższym spotkaniu?
Hajdary daje dużo jakości, ale to nie jest tylko Hajdary, bo my patrzymy przez pryzmat tego, kto fajnie porusza się z piłką, kto strzela bramki. Trzeba powiedzieć, że i Krzepo, i linia obrony, i nawet Janek nieźle gra. Także wszyscy są <laughs> potrzebni i dobrze, że mamy taki wachlarz zawodników, szczególnie w sektorze ofensywnym, którzy mogą w ciężkich momentach przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść.
A Christian Aleman zagra w najbliższym spotkaniu, czy?
Christian Aleman jest do dyspozycji naszej i I zobaczymy.
Dzień dobry, Jakub Treć, Przegląd Sportowy Onet. Do trenera pytanie.
Witam.
Najpierw o sytuację kadrową, ale w kontekście tych chorób, wirusów, które was gdzieś dotykały w ostatnich tygodniach. Czy będzie pan miał do dyspozycji już tych zawodników, których brakowało chociażby w meczu z Sandecją?
Wszyscy są do dyspozycji, oprócz jeszcze drobnych problemów skóry, ale tak to wszyscy są w pełni zdrowi i będą gotowi na niedzielny mecz.
Chciałem spytać o Marcela Predenkiewicza, bo on pokazał się z dobrej strony już w pierwszym meczu w Bielsku Białej, 60 minut, później pół godziny w starciu z Zagłębiem Sosnowiec, a nagle wypada na 4 mecze z kadry meczowej. Jaki jest tego powód i jak to wygląda w jego przypadku?
Znaczy on trenuje, on miał drobne, drobne problemy, nawet teraz stłuczony mięsień czterogłowy. Prawdą jest, że ten chłopak potrzebuje trochę czasu, żeby przemyśleć swoje sprawy, powiedziałbym, piłkarskie i życiowe.
Nie będę wnikał w takim razie. Natomiast pytanie o ofensywę, bo jednak przyjście Omrana Hajdarego traktowaliśmy z takim znakiem zapytania, bo jednak w Lechii dużo nie grał, głównie w rezerwach i była obawa o to, w jakiej on będzie dyspozycji chociażby fizycznej, czy on od początku sezonu będzie wartością dodaną w Arce. Jak pokazały ostatnie chociażby dwa mecze, może być pomocny Arce, ale czy dla Pana to jest taki pozytywny ból głowy, żeby zmieścić na boisku Alemana, Adamczyka, właśnie Hajdarego, Stępnia i jeszcze wiadomo napastników Kuzimski, Czubak. Czy to jest dla Pana już zachwiana proporcja, jeśli oni wszyscy będą na boisku, bo potrzeba też większą liczbę zawodników dbających o defensywę, czy jednak to jest dla Pana przyjemny ból głowy i ma Pan pomysł, żeby wszystkich nawet zmieścić w jednym zestawieniu?
Wie pan co, ja mam taki pogląd na to, że tak jak trenerzy często mówią, że jest to przyjemny ból głowy. Uważam, że to jest duży problem dla trenerów i nie mówią, uważam, że do końca nie mówią prawdy, bo ci zawodnicy znają swoje możliwości piłkarskie, który z nich może nie grać. I nie można powiedzieć, że drużyna jest najważniejsza, bo mimo wszystko w głowie się kołocze to, że dlaczego ja nie gram, a dlaczego gra kolega. No, trzeba znaleźć taką formułę, żeby wszystkich pomieścić. Nie zawsze jest to możliwe. Oczywiście można zagrać na wskroś ofensywnie, tak jak żeśmy grali na wiosnę, tak? Czyli z Kobim i ze Stępikiem. Też myślimy nad takim rozwiązaniem.
Ale na pewno daje to w pewnym momencie duży, powiedziałbym, plus w grze ofensywnej, jeżeli mecz się nie układa po naszej myśli i ewentualnie trzeba gonić wynik lub przechylić rezultat na swoją stronę, ale nie jest to bynajmniej dla mnie, ja nie chcę osądzać innych trenerów, jak myślą, ale nie są to łatwe decyzje do podjęcia.
Jeszcze jedno pytanie do Janusza Gola. Trafiłeś do pierwszej ligi po latach gry w Ekstraklasie czy w zagranicznych klubach w lidze rosyjskiej. Jak ty się już przystosowałeś do warunków pierwszej ligi i czy już czujesz, że możesz pokazać swoją najlepszą stronę, czy jeszcze czegoś tobie brakuje, coś tobie przeszkadza w grze albo do czegoś się musisz dostosować, czy raczej grasz swoje i to rywale muszą uważać na Janusza Gola i do jego poziomu?
Witam. To znaczy, nie no, myślę, że spokojnie sobie tutaj adoptuję się do tej ligi pierwszej. Większość lat spędziłem w Ekstraklasie czy za granicą, ale tutaj mówię, gdzieś tam ta aklimatyzacja w tej pierwszej lidze myślę, że przebiega odpowiednio. Staram się dawać tą swoją jakość, doświadczenie i myślę, że to z meczu na mecz będzie wyglądało jeszcze lepiej.
Damian Konwent, Trójmiasto.pl, witam. Ja może rozszerzę pytanie tutaj Kuby. Janusz, no bo przychodziłeś tutaj właśnie, już powiedzieliśmy, z Ekstraklasy, z lig zagranicznych. Ja zapytam wprost, czy ty tutaj, trafiając do Arki, trafiałeś z takim przekonaniem, że będziesz liderem tej drużyny? Po ostatnim meczu dużo się mówiło o Omranie właśnie, że jest bohaterem, ale tak mi się wydaje, że też byłeś takim cichym bohaterem tego ostatniego spotkania. I czy właśnie też tak do tego podchodzisz, bo dużo było pozytywnych też opinii, komentarzy na twój temat, chociażby w internecie.
No to znaczy, mówię, ja mam swoją pracę do wykonania na boisku, staram się to robić jak najlepiej, realizować założenia taktyczne. Jeżeli to procentuje dla drużyny, to z tego się cieszę i tą pracę trzeba kontynuować.
Dzień dobry, Tymoteusz Kabiela, Radio Gdańsk. Panie trenerze, pan mówił przed sezonem w kontekście między innymi transferu Janusza, że zespół potrzebuje doświadczenia, że nie potrzebujecie kolejnych młodych zawodników do rozwinięcia, tylko że brakowało między innymi tego doświadczenia. Zastanawiam się, czy w kontekście tego, jak zareagowaliście, czy na straconą bramkę w Rzeszowie, czy teraz z Górnikiem Łęczna, kiedy trzeba było odrabiać straty, to to jest właśnie efekt tego doświadczenia, czy ja sobie po prostu nadinterpretuję te dwie sytuacje i po prostu z przypadku wyciągam taki wniosek?
Nie, absolutnie nie.
Ja chciałem pozyskać tych dwóch zawodników, czyli Janka i Rymana, bo uważałem, że to jest wartość dodana. Jeżeli się pozyskuje zawodników, którzy grali przez długi okres swej kariery na najwyższym poziomie, jeszcze szczególnie, powiedzmy sobie szczerze, no, w ich wieku, to oni nie przychodzą. My nie jesteśmy zespołem, powiedziałbym, już nie mówię nawet na polskich warunkach, Realem Madryt, Barceloną czy PSG, że zaakceptują, że idą do wielkich klubów i mogą siedzieć na ławce, tak? No nie po to się bierzemy, też nie mamy budżetu takiego, żebyśmy sobie pozwolili na to, żeby ściągać zawodników o tak uznanej jakości, żeby siedzieli na ławce rezerwowych. Po to tu przyszli. Ja uważam, że Janek, jak i Bartek wpływają na świadomość i na mentalność, na psychikę zawodników bardzo dobrze, dają im więcej pewności siebie, jakości właśnie w tych trudnych momentach. Ja troszeczkę rozumiem jednego, jak i drugiego, bo musieli się przez te 2-3 mecze oswoić z tymi realiami tej pierwszej ligi, bo gra jest całkiem inna, jest bardziej, może aż nie do przesady bezpośrednia, ale nie jest wygodna. Trzeba podejmować szybko decyzje i myślę, że oni bardzo mało czasu potrzebowali i dzisiaj są zawodnikami na każdej swojej formacji, w każdej swojej formacji wzmocnieniem.
A czy mógłby pan troszeczkę o rywalu opowiedzieć? No, w tabelę potrafimy zajrzeć, wiemy, że to jest zespół, który jak na razie obok Chrobrego Głogów traci najwięcej bramek, ale jak pan scharakteryzuje Odrę Opole?
Wie pan, trudno mi powiedzieć, bo powiem panu szczerze, że te 4 czy 5 meczy, 6, może trochę więcej, to są takie mecze niewygodne dla każdego trenera, jeżeli nie ma się wymiernych wyników i trudno mi powiedzieć, jak będzie grał ten zespół, jakie będą zmiany, bo kolokwialnie mówiąc, trenerzy w takich sytuacjach nieraz w cudzysłowie wariują i trudno mi się odnieść do tego zespołu. Ja myślę, że większy obraz każdego przeciwnika będziemy mieli pod każdym względem po 10. tam kolejce, myślę. Czyli jeszcze trzeba poczekać 3-4 zespoły. Faktem jest, że oni mogą powiedzieć, że mają deficyt punktowy, my możemy powiedzieć, że mamy deficyt punktowy, biorąc wszystkie inne zespoły, każdy wyraża swoje zdanie, opinię. Nie zawsze jest to wiarygodne, jeżeli chodzi o fizjonomię meczu. Na to nie mamy wpływu. Ja wiem, że my jesteśmy w dobrej dyspozycji pod każdym względem. Stwarzamy sobie Dużo albo bardzo dużo sytuacji bramkowych. Wiemy, kiedy zagrać wysokim, średnim, niskim pressingiem, kiedy tak samo zagrać ustawieniem. Także ten wachlarz nasz jest dosyć, dosyć bogaty i to jest takie, powiedziałbym, budujące.
Chciałem jeszcze podpytać, to jest trochę taki leitmotiv, od kiedy pan tutaj jest, czy trójka, czy czwórka z tyłu. W kontekście też tego, że bardzo mocno wyeksponowane są ostatnio wasze atuty ofensywne, tego jak sobie stwarzacie sytuacje, jakie wykorzystujecie, które z tych czy systemów, czy które z tych ustawień pozwala wam bardziej wykorzystać pana zdaniem właśnie te atuty ofensywne, czy to bogactwo w ataku?
Nie no, wie pan, znowu wracamy do tego, że mamy zawodników, którzy by było szkoda, żeby ich nie wykorzystać pod względem technicznym. No i tu się nie mówię, robi problem, tylko tu jest zawsze dylemat, a nie można tego przewidzieć, jak będzie się zachowywał przeciwnik. Można powiedzieć, że u siebie można by było grać znowu bardziej ofensywnie, ale nie wiemy, jak mecz będzie przebiegał. Nie jest to asekuracja z naszej strony, ale musimy patrzeć na dobro zespołu. Oczywiście chcielibyśmy połączyć, co jest najtrudniejsze w piłce, dobry rezultat ze stylem. Każdy do tego dąży, a nie zawsze jest to łatwe i proste.
Szymon Wójtko, Sportowa Gdynia. Panie trenerze, otworzył pan puszkę z Pandorą, można powiedzieć, jak pan skrytykował decyzję sędziów wtedy w tym meczu, bo teraz coraz więcej trenerów zaczyna krytykować sędziowanie. Czy ma pan jakiś sposób, jaki widzi pan możliwości na poprawę poziomu sędziowania w naszej lidze?
Mówiliśmy, że ten wątek chyba już miniemy.
Czy wie pan, ja tak jak powiedziałem, to mi się zdarzyło to w ostatnim czasie raz. Ja przez długi okres czasu na ten temat się nie wypowiadałem. Ja tylko prosiłem, żeby te pewne zachowania sędziów były adekwatne do danej sytuacji na boisku i żeby nie niweczyły wysiłku zespołu, a też takim pokłosiem są nieraz dla trenerów mecze decydujące, które też zaważają na tym, czy ludzie dalej będą pracować. Z całym zawsze, jeszcze raz powtórzę, szacunkiem do sędziów i respektem się odnosiłem i nadal tak będzie. I tyle.
Jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Jeszcze do Janusza pytanie o te dwa mecze wyjazdowe, bo wiemy, jak dla Arki każdy wyjazd jest po prostu taką wycieczką, jak dla niektórych zespołów europejskie puchary. Chociaż Raków do Pragi pewnie będzie miał bliżej niż wy na wyjazdy ligowe. Po tych dwóch meczach 6 punktów, a wcześniej jednak dwa remisy u siebie, stracone punkty z Sandecją w takich mało przyjemnych okolicznościach w końcówce. Czy te dwa zwycięstwa czujesz po drużynie, po sobie, pozwoliły wam uwierzyć, że idziecie faktycznie w dobrym kierunku i po prostu kwestia czasu, kiedy gra przełoży się na wynik i na zdobywane bramki? I teraz tak odetchnęliście z ulgą, bo też strata punktowa do lidera mocno się zmniejszyła, więc wszystko zaczyna wyglądać tak, jakbyście pewnie sobie tego chcieli i tak, jak sobie to zakładacie. Dziękuję.
No, na pewno te dwa zwycięstwa nas gdzieś tam podbudują, dadzą nam większą pewność siebie jako drużynie. Były to trudne wyjazdy, no, nasze gdzieś tam powiedzmy te drogi, no to jest po 8-9 godzin praktycznie na każdy mecz, więc fajnie, że udało nam się z tych dwóch wyjazdów przywieźć komplet punktów cennych, bo mówię, rywale postawili trudne warunki. No musimy teraz tą dyspozycję potwierdzić na pewno u siebie w domu.
To w takim razie dopytam, skoro macie właśnie zawsze te 9 godzin, to na co poświęcacie ten czas, jak sobie radzicie, czy jak ty wykorzystujesz? Czy to jest książka, film, sen? Jak można wykorzystać ten czas w podróży? No bo ile można się integrować?
Nie, no jest na pewno jakiś film, muzyka, trochę snu, jeżeli jest to możliwe podczas <laughs> drogi, bo nie jest to łatwe, ale ten czas spędzamy w taki sposób.